W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że będę udawać nowego bossa, czyli bossa Antmana. Jak wiecie bardzo dobrze, jego skin niedawno trafił do sklepu, a więc postanowiłem, że wykorzystam tą sytuację i zamienię się właśnie w takiego bossa. Ja jestem mega ciekawy, jaka będzie reakcja przeciwników, a jeśli wy lubicie takie filmy, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Oczywiście przypominam wam o moim kodzie Ewela w sklepie. Każdy, kto wpisze jeszcze dzisiaj mój kodzik Ewela do sklepu, może zaprosić mnie do znajomych, także śpieszcie się. No i oczywiście nie zapominajcie subskrybować mojego kanału. Tak jak powiedziałem na samym wstępie tego odcinka, w dzisiejszym odcinku udajemy bossa Antmana. Jak możecie zauważyć, wreszcie jego skin wszedł do sklepu, także no możemy udawać nowego bossa, czyli bossa Antmana. Tutaj jeszcze na samym wstępie muszę wam powiedzieć, że na samym końcu odcinka będzie mega ogłoszenie, także oglądajcie film do samego końca. I w ogóle zauważyłem, że bardzo lubicie tą serię, bo zostawiliście około czternaście tysięcy łapek, za co bardzo wam dziękuję. No i słuchajcie, umówmy się tak, zróbmy wszystko, żeby pobić ten rekord. Zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, a ja będę nagrywał dla was więcej takich odcinków. Na samym wstępie chciałem zacząć od miejscówki, na której mieliśmy te jakby ten urywek z tą wielką budą. Wy to pewnie pamiętacie, to gdzieś było dokładnie w tym miejscu i w tym miejscu osiedlimy się jako właśnie Antman i właśnie będziemy udawać nowego bossa. Ja przygotowałem kilka spray, kil-, no kilka fajnych rzeczy, także będziemy to robić, yy, będzie kilka podejść, także oglądajcie do końca i pamiętajcie o ważnej wiadomości. Dobra, a więc lądujemy tutaj gdzieś koło drzewa. Ja zbiję z dwa drzewa, czekajcie, zbijmy może to drzewo, zbijemy jeszcze parę jabłonek i wybudujemy sobie taki swój domek. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Także z-, zbijmy jeszcze to drzewo. Tutaj mamy krzaki, dobra, fajnie to wygląda, tylko czy dużo będziemy zbijać? Hmm, no właśnie też, żeby tu nie było, wiecie, jakoś tak, jakoś tak łyso później, ale dobra, no y, zbieramy te, te drzewa tutaj i wybudujemy sobie taki, taki dziwny domek, tak żeby, wiecie, tak żeby ktoś tutaj um, się zdziwił, jak tutaj przyjdzie, tylko zastanawiam się, jak to zrobić. No fajnie by to było dobudować jakoś do drzewa, czekajcie, zróbmy to tak, okej, że to jest tak do drzewa dobudowane. Zróbmy to tak samo tutaj do tego krzaka, że to jest wbudowane, tylko nie wiem, czy będę miał na tyle mat, także muszę lecieć po macy, e, żebyśmy tutaj mogli zrobić tak jakby, no tak, takie, załóżmy mrowisko. Swoją drogą mrówkę mam na plecach, to jest taka mrówka latająca. Ja jak kiedyś byłem mały, to e, no, e, miałem taką przygodę z mrówkami, że obeszły całą ścianę w właśnie takie latające mrówy. Skąd się takie mrówki, mrówki w ogóle biorą? To są chyba jakieś królowe, dajcie mi znać, czy widzieliście takie mrówki. Tych maców nie mamy aż tak y, dużo, ale to nic. No tu na pewno porobimy sobie jakieś okienka, coś takiego. Swoją drogą bardzo dawno nie grałem w Fortnite'a i mam <laughs> nadzieję, że nie będę kaleczył. Dobra, bierzemy, wybudujemy sobie tutaj coś. Tutaj zróbmy takie po prostu taki, wiecie, taki domek, okej. Otwórzmy tutaj drzwi do środka. Tak samo tutaj zrobimy e, też drzwi, <laughs> ale to fajnie wygląda. I zobaczcie, no fajnie to wygląda. O, poróbmy okna, okna oczywiście. Zrobimy wszędzie okna, wszędzie, wszędzie, a my sobie tutaj za chwilę, o, gdzieś tutaj staniemy. I wybudujmy taki fort, mrówkowy fort, <laughs> słuchajcie.
No, niech będzie ciekawiej na tych odcinkach, tak myślę, że będzie to fajnie wyglądać. Okej, mamy taki forcik. Myślę, że ktoś tutaj się może zdziwić, nie? Wiecie, o co chodzi. Wybudujmy tu drzwi, zepsujmy te schody i wybudujmy tutaj tak samo drzwi. No i kozak, dobra widzowie, wchodzimy tu do środka i możemy sobie stać i co ja tutaj mam? A właśnie, jeszcze mam takie krzaki tu, zobaczcie, mam takie krzaki, także możemy tutaj sobie ten domek cały wyposażyć w jakieś takie rzeczy. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale mi te odcinki po prostu mega się podobają. Tutaj ktoś, ktoś się bije naokoło. E, mamy też włączone efekty dźwiękowe, żebyśmy widzieli. Mega mi się podobają te odcinki, one są po prostu świetne. Dajcie wy znać, dajcie znać łapką w gó- w górę, czy wam się podobają. I w ogóle tutaj przy budowaniu tego domku chcę wam podziękować, bo bardzo dużo nowych subskrypcji wpada. Mega bardzo dziękuję i no zachęcam wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią, subskrybujcie mój kanał, bo będzie takich odcinków dużo, dużo, dużo więcej. Nowy sezon za chwilę nadchodzi. No i pamiętajcie o kodzie Ewela, bo za niedługo właśnie będziemy kupować karnety. Czy ktoś tutaj przyjdzie, jak myślicie? Weźmy sobie tutaj jeszcze jakieś pszczółki. Czekajcie, czy on mnie tutaj widzi? Mam nadzieję, że nie. Mam <laughs> nadzieję, że mnie nie widzi. Bo chciałem tutaj jeszcze zrobić jedno. Czekajcie, on, on coś wybudował. Najwyżej tutaj wrócimy. Jak nam nie wyjdzie za pierwszym razem, to najwyżej wrócimy. Dobra. O, ej, ale kozacko to wygląda. Kozacko. I będziemy takie dziuple budować, wiecie. No bo Antman to jest mrówka. No pod ziemią nie możemy... A, Antman to jest taki gnom. Antman, Ant, dobra, nieważne, <laughs> nie wiem, co ja powiedziałem. Czekajcie, no i czekamy na pierwszego gościa. Mam przygotowany taki taniec, takie coś. Yy, I pokombinujemy sobie tutaj jeszcze z tańcami ruchomymi. Tylko szczerze wam powiem, że nie ma tak dużo takich tańców, które do niego pasują. Ale w sumie to jest kozackie. Zobaczcie, czekajcie, to jest to. O, zobaczcie, to też jest fajne. To też jest kozackie. Ej, nie, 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 nie. Byczku. Nie. No byczku, no chodź tutaj. Ja w ogóle nie wiem, skąd ten typek strzela. Tylko czy to jest bot? Czekajcie, to tak wygląda jak bot. Ej, to, to jest bot chyba. Gość, co mi psuje domek już na samym wstępie. Trzeba tutaj coś od tamtej strony. Ja tu wejdę w krzak, zobaczcie. Bo tu mamy taką fajną kampę w krzaku i coś tam trzeba narysować. Może, czekajcie, emotki szafki. Weźmy takie pszczółki tam narysujmy. Ej, kozak, ten krzak tutaj jest świetny, że ten krzak narysowałem. Coś narysowałem, zrobiłem. Narysowałem krzak, ja to też jestem przegość. Dobra, wchodzimy sobie tu do środka. Tutaj mamy coś takiego. No i będziemy czekać, będziemy czekać na kogoś. Ej, świetnie ten domek wygląda. No fajnie mi to wpadło, ja w ogóle nie miałem takiego pomysłu. Jak tu leciałem, to dopiero wpadłem na to, że możemy coś takiego yy, zrobić. No ale zobaczcie, możemy tu podglądać. Jesteśmy takim Antmanem, nie? Zawsze mamy też te emotki ruchowe. O, to też jest bardzo fajne. Jak na Antmana, zobaczcie. <laughs> Ej, świetnie to wygląda. Dobra. Idziemy tu do środka. Mam nadzieję, że tylko ktoś mnie, wiecie, nie... Chociaż możemy tu zrobić coś takiego jeszcze, żebym miał takie drzwi, drzwi ucieczki, żebym mógł sobie tędy wejść. Dobra, nikt tam nie idzie. Na razie może nie będziemy tańczyć. Szkoda, że nie mam żadnych potek. Przydajeby się takie jakieś małe potki, żeby oni nie chcieli mnie od razu, wiecie, wystrzelać. Ej, a czemu tu znikło to? Emotki szafki dajmy. Są jakieś osy. No ja wiem, że tu mrówkę powinienem <laughs> narysować, ale chyba nie ma mrówek. Dobra, tu ktoś jest. Ej, tu się klepią, patrzcie się. No, byczku, no zobacz, zobacz, co to za domek. Idzie tutaj, idzie, idzie. No, idzie, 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 idzie. Dobra.
Dobra, jest, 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 zapraszam cię tutaj. Ruchowe dajmy. <laughs> Mamy pierwszego gościa. O to chodzi. Zapraszam tutaj do mojego domu, byczku. <laughs> Ej, jacy ci ludzie są świetni, nie wiem, świetni. Co się stało z tymi ludźmi? Dobra, chodźmy mu pokazać cały domek. Co? Serduszko wysłał. <laughs> Ej, mój domek nie jest w strefie. Zapraszam. <laughs> Chłopca jeszcze śpiewa. Czekajcie, a jakbym mu... Hmm, co zrobi? Co zrobi? Nie rozwalaj krzaka. No to my, mój dom. <laughs> Chłop nie wiedział, że to są drzwi. <laughs> Ej, świetnie to wygląda. Co on robi? Nie. Ała. No i zepsuł. Zepsuł na koniec. Lecimy dalej. Serduszko mi jeszcze wysłał, no elegancko. Jako że w oryginalnym miejscu już byliśmy, to przychodzi pora na własny domek troszeczkę w innym miejscu. Słuchajcie, tutaj mamy taką chatę i zaraz to wszystko przerobimy. Ja tutaj pozbieram sobie trochę maców. Przydałaby się na pewno potka, no bo wcześniej nie mieliśmy tej potki, a tak szczerze to by się przydała. No dobra, mamy dziewięćdziesiąt drewna, no zobaczymy, czy to wyjdzie. Weźmy sobie jeszcze tutaj i rozbudujemy tą, tą chatkę, która już jest. To będzie tak jakby wejściem do, do tego naszego domku. E, tylko nie wiem, nie wiem, jaką formę tego teraz zrobimy. Może zrobimy tak jak wcześniej, właśnie taką, może to nic. Weźmiemy sobie, zrobimy schody do góry. Zrobimy sobie tutaj y, okienka. Myślę, żeby nazbierać jeszcze troszeczkę cegły i wybudować coś jeszcze większego naokoło. Wiecie, to są takie nury, nie? To są takie nu- nurnice. Czemu tego nie mogłem zedytować, lol. Dobra, tutaj jest jeden, jedno, jedno takie, wiecie, taka wieża strażnicza. I jeszcze druga by się przydała, jeszcze drugą, jeszcze drugą. No i co? Teraz to trzeba wszystko pomalować, żeby to było takie, wiecie, takie tak jakby... Ej, mam nadzieję, że to nie do mnie. Tu jakąś pajęczynkę damy, dobra. Coś słyszałem, tylko nie wiem, czy to do mnie było. Weźmy sobie tutaj, zróbmy coś takiego. Ej, byczku, byczku, no, zobaczcie. Dobra, ej, on mi chciał popsuć gierkę, musiałem go, musiałem go wyeliminować. Nie wiem, dlaczego ci ludzie tacy są, że chcą mi tutaj popsuć mój pomysł, no. Tak nie wolno robić. Na pewno bym jeszcze tutaj coś namalował. O, właśnie takie muchy jakieś, coś takiego. Tu zróbmy też takie wejście dziwne. O, zobaczcie, no świetnie to wygląda moim zdaniem. Ciekaw jestem tylko, czy tu przyjdą. To ja się tak narobiłem, zobaczcie jak... O, o, o. Dobra, nie, byczku. Mam nadzieję, że on tu przyjdzie, ale ktoś do mnie strzela. Ktoś do mnie strzelał. Ej, to jest jakiś farmer. To jest jakiś farmer. Nie, co to jest? Patrzcie się, no. No, jest jakiś farmer. Ty, może to jest Smarty. To jest może Smarty. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Byczku. Byczku. Dobra. <laughs> Haha, mamy go. Mamy go nareszcie. Mamy go nareszcie. Chodź do środka. Nie no. Farmer! Farm, farmer, tak ci się nie robi, no ja mu chciałem, chciałem go zaprosić do środka, a on nie wszedł. No, teraz ryczy, no. Okej. I teraz tak, zobaczcie, tak jak nas widzą z tamtej strony, to ja postaram się tutaj zbudować wejście i zbudujemy <laughs> sobie taką kostkę, taki domek oczywiście. Jestem celem, o nie. Yy, I tak, mamy sto czterdzieści osiem maców już, no bardzo źle to wygląda. Ej, ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie, <laughs> haha, ktoś tu jedzie.
Ja cię kręcę. Żeby tylko nie chcieli tego podwalić. Także ja buduję tutaj. Okienko mamy, okienko mamy. Wybudujmy dalej. No nie, drzwiczek nie. To możemy w sumie zabudować. Zrobimy sobie tutaj wejście w ten sposób. Dobra, no i jest elegancki domek, jest elegancki domek. Weźmy sobie tu, podbudujmy tak samo. Tutaj zróbmy takie schody. Okej, no fajnie to wygląda, zobaczcie, no kozacko. Tylko dobrze by było tutaj jeszcze zabudować. No i oczywiście znowu musimy tutaj zrobić jakieś, wiecie, takie rysunki. Coś, co do natury nawiązuje, no nie? Więc może takie pszczółki tutaj. Tutaj jakieś, jakieś znowu pszczółki. No wszędzie pszczółki, bo te pszczółki naprawdę, no wiem, że to bardziej ul niż mrowisko, ale ładnie to wygląda, bardzo ładnie to wygląda. O, zróbmy okienko. Ktoś jest blisko mnie. Ktoś jest bardzo blisko mnie. Pajęczynę tu dajmy. Zobaczcie, jesteś celem i jest bardzo blisko, tylko gdzie on jest? Dobra, zróbmy tutaj okienko jeszcze. I nie mam pojęcia, gdzie ten typ. Mam nadzieję, że tylko boty do mnie nie zaczną walić. Oczywiście w środeczku tutaj też możemy sobie coś wyrysować. Jakiś krzak. Ej, ale ktoś tu... O, widzicie? Czekajcie, jak idę tu, to jest mało. Czyli... O, i teraz jak idę tu, to jest więcej. Czyli gdzieś od tamtej strony jest cel. Byleby tylko boty mnie nie chciały zauważyć. Ty, tam się ktoś klepie. No nic, czekamy na mój cel. W sensie na, na jego cel, no bo ja jestem celem. Tu sobie tylko zabudujemy tak, żebym się mógł gdzieś schować w razie czego. Żeby mnie za szybko ktoś nie zdjął. No i pięknie, pięknie. Ide- identycznie to wygląda, tak jak ma. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ty, to jest bot. Nie. Ty, to jest... Co się tu stało? Ja w ogóle od kogo innego dostałem niż powinienem. A jeśli chodzi o ważną informację, przeczytajcie opis, tam macie mega giveawaya.